Piłka nożna niestety ma swoje mroczne strony, które czasami nawet ciężko sobie wyobrazić. Jesteśmy raczej przyzwyczajeni do pięknych obrazków, na których piłkarze cieszą się z wygranej ligi, wygranego pucharu czy po prostu wygranego meczu. Dla wielu z nich futbol jest czymś więcej niż pracą. To coś, czemu poświęcają się bez reszty. Niestety czasami zdarza się, że sportowcy na wskutek tego pięknego sportu umierają. W dzisiejszym odcinku zostaną przedstawieni piłkarze, którzy oddali życie dla piłki nożnej. Zapraszam do oglądania. Zaczniemy od Marc-Viviena Foe, Kameruńczyk, który uczestniczył w finałach Mistrzostw Świata w latach 1994 i 2002. Grał w takich klubach jak Olympique Lyon czy Manchester City. Był to pomocnik, który miał uznaną markę i zaliczał się do solidnych zawodników. Do tragicznych wydarzeń z jego udziałem doszło 26 czerwca 2003 roku w meczu półfinałowego Pucharu Konfederacji. Wtedy Kamerun rywalizował z Kolumbią. W 72 minucie spotkania Foe zasłabł na murawie. Do akcji natychmiast wkroczyły służby medyczne, które przez wiele minut walczyły o jego życie. Piłkarz zmarł niedługo po przewiezieniu go do szpitala. Przyczyną śmierci Kameruńczyka była niewykryta wcześniej kardiomiopatia przerostowa. Dla upamiętnienia Marc-Viviena numer 17 został zastrzeżony we francuskich klubach, które reprezentował, czyli w RC Lens i Olympique Lyon. Zastrzeżony został również numer 23, z którym Foe grał w Manchesterze City. Kolejnym piłkarzem, który oddał życie na boisku, był Miklos Feher. Węgier grał głównie w Portugalii w takich klubach jak FC Porto czy SC Braga. Jego ostatnim zespołem była Benfica Lizbona. Do tragicznych wydarzeń doszło 25 stycznia 2004 roku, kiedy to jego klub grał na wyjeździe z Vitorią SC. Po otrzymaniu żółtej kartki od arbitra za opóźnianie gry Fehir stracił przytomność, po czym upadł na plecy. Na pomoc najpierw rzucili się piłkarze Benfiki, później również sztab medyczny. Rozpoczęto reanimację, ponieważ zatrzymała się akcja serca. Po kilku minutach ambulans zabrał Fehira do szpitala. Niestety Miklos zmarł tego samego dnia tuż przed północą. Przyczyną była arytmia serca wywołana przez kardiomiopatię przerostową. Antonio Puerta był przez wielu ekspertów oceniany jako przyszła gwiazda hiszpańskiej piłki. W Sewilli mocno się wyróżniał, a w 2006 roku zdążył zadebiutować nawet w reprezentacji. Niestety 25 sierpnia 2007 roku w 31 minucie ligowego meczu z Getafe Puerta na skutek ataku serca stracił przytomność i upadł na murawę. Dzięki szybkiej reakcji kolegów z zespołu Hiszpan nie zakrztusił się własnym językiem. Co ciekawe, po kilku chwilach Puerta z asystą lekarza zdołał opuścić murawę o własnych siłach. Niestety zaraz później w szatni Antonio znowu stracił przytomność. Natychmiast został przewieziony do szpitala. Niektórzy dziennikarze twierdzą, że aż pięciokrotnie zatrzymywała się akcja serca piłkarza. Puerta odszedł 28 sierpnia w szpitalu Virgen del Rosario. Przyczyną jego śmierci była dziedziczna arytmogenna kardiomiopatia prawej komory, która doprowadziła do zatrzymania akcji serca i niewydolności wielonarządowej. Wszystkich fanów futbolu zapraszam do darmowej przeglądarkowej gry footballteam.pl. Link znajdziesz w opisie. Na dziś to tyle, dzięki za uwagę, do usłyszenia.